Janusze witają na Bali! Jak widzicie, w tego typu krajach nie ma żadnych obostrzeń co do poruszania się po lotnisku. Nie ma bramek, każdy może sobie przyjść, siąść gdzie chce. <laughs> Słuchajcie, w tym samolocie jest chyba z sześćdziesiąt stopni.
Ya ngukur waktunya ya.
Niesamowite, że w tym samolocie było bardziej gorąco niż teraz na zewnątrz, chociaż to są już tropiki. Moi drodzy, witam was serdecznie na Bali. Sprawa ma się tego typu, że mieliśmy dostać się na Komodo. I na Komodo miałem zrealizować dla was program o waranach, tych jadowitych. No ale niestety, pogoda się tak popsuła, zaczęło padać deszczem, burza, jest pora deszczowa. Hello. No i niestety cały rejs odwołali. Dlatego to nie jest może do końca złe, będzie siedmiodniowa realizacja z Bali. Na transport z lotniska wzięliśmy tutaj Ubera. Ech, ponieważ finansowo wychodzi najlepiej i uwierzcie, działa tutaj całkiem dobrze, nawet jest dostawa jedzenia. A dlatego zabraliśmy Ubera, ponieważ mamy bagaże i ciężko było z nimi się poruszać, ale jak odłożymy już do hotelu, to bierzemy skutery. Wysiadamy pod naszym hotelem i ponoć to jest to. Dobrze, naprzeciwko jest minimart, czyli będzie można kupować produkty spożywcze. Na początku szybciutko musimy się zarejestrować tutaj w hotelu, daliśmy paszporty i już zaraz przechodzimy do pokoju. Spell my first name once again. Kamil.
Eee, Cichocki.
Brawo! Wow, super! Super. A przed chwilą byłem cicioki.
Rzecz, na której zależy każdemu, kto przyjeżdża w tego typu kraje, jest oczywiście basen. Jeśli chodzi o samo poruszanie się po Bali, to tak wspomniałem, wynajmiemy skutery i właśnie to uczyniliśmy. Taki skuter, czyli Honda Vario sto dwadzieścia pięć pojemności, wychodzi tutaj pięćdziesiąt pięć tysięcy rupii. cztery tysiące rupii to jest złotówka, czyli taki skuter to jest jakieś czternaście piętnaście złotych za dzień. No grosze. Niestety tak po przeglądnięciu tych skuterów nie są one pierwszej świeżości, mają już troszkę przejechane, jednego troszkę ściąga na lewo i gdzieś tam hamulce nie działają. Pan, który wynajmuje, powiedział, że jutro te skutery nam wymieni. Mam nadzieję, że uda się dostać troszkę lepsze. Tak?
Tak.
Scooter will be better tomorrow.
Yeah, yeah, tomorrow.
Na głowę będę musiał założyć kask. Wiem, że sami spójrzcie, jakiej jakości są te kaski. Dość mocno brudne, czarne w środku. Widać, że już nie jedna głowa w tym się spociła. No i teraz co? Worek foliowy czy czepek na głowę? Ale pierwsze co, jak pan przyjechał pokazać te skutery, to od razu mówił, zwrócił uwagę, new tire, że nowa opona. No i faktycznie ma ona tutaj cycuszki jeszcze. Ale skuter ma już najechane siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Dla osób, które doskonale wiedzą, ile takie silniki wytrzymują, bye bye. No jest to jednak troszkę duży przebieg. W takim skuterze będzie jeździł Wojtek. A, mam tylko nadzieję, że skutery nie zawiodą nas przez ten czas ich użytkowania. No i dobrze, dokładnie tak myślałem. Pojeździliśmy troszkę na tych skuterach, ale znaleźliśmy tutaj coś takiego jak rent bike. No i mają chłopaki dwa fajne motory, jeden taki ścigacz i większy skuter. Postaramy się to wynająć. Milion dwieście tysięcy rupii za dwa skutery za sześć dni. Brrr, czyli za dzień jakaś stóweczka wychodzi dwadzieścia siedem złotych za dzień. Za taki wspaniały motor. Niestety jest jeden tylko taki fajny skuter, dlatego zabrałem pana na naszą, na nasz motor i jedziemy wynająć jeszcze jeden kawałek dalej. Ale na motorze jeszcze z kamerą w ręku nie jeździłem. O, a tutaj dziewczyny robią masaże. Ale takie normalne masaże, żebyście sobie nie myśleli. Żadnej insynuacji. Okej, dogadujemy się z panem na jeszcze jeden motor, który tutaj jest, jest for rent.
N Max. Uh, N Max.
N-Max. Na razie pan chce sto pięćdziesiąt tysięcy za dzień, my staramy się to zbić na stóweczkę. sto my friend.
One two three ma'am.
sto. Okej, dogadaliśmy, dogadaliśmy się z panem, sześćset pięćdziesiąt tysięcy bierzemy na sześć dni, six days, yes?
Okay. Ciao.
Bang, jutro z rana dostaniemy motory.
Okay, see you tomorrow.
See you! <laughs> Okej, bierzemy w takim razie nasze motorki, te mniejsze, i lecimy na plażę. <laughs> Postawiam w takim razie nasze skutery, zakładam czapkę, bo pod kaskiem strasznie głowa tutaj się poci. No i lecimy jakiś shopping i jeszcze plaża. Wylądowaliśmy tutaj w miejscowości Denpasar, natomiast teraz jesteśmy w Kucie, czyli jednej z największych miejscowości na wyspie Bali. Ulica, którą przeszliśmy, co widzieliście, tyle straganów. No jest tego tutaj naprawdę masa, więcej nawet niż w Darłówku. Pierwsze co, każdy by chciał zobaczyć plażę. No to sami zobaczcie. Tak naprawdę nic ładnego. Jak widzicie, plaża jest mocno zanieczyszczona, białego piachu nie ma. Wszystko przez to, że jest odpływ. Natomiast jest to o, publiczna plaża, nie jest czyszczona. Czyszczone są plaże hotelowe i mam nadzieję, że takich ładnych plaż na Bali znajdziemy tutaj więcej. Jak możecie zauważyć, Bali to nie tylko same piękne, wypasione hotele z lazurowym wybrzeżem i pięknie wysprzątanymi plażami. To również coś takiego. Doskonale rozumiem, że każdy może być w tym momencie rozczarowany, kiedy zobaczy takie miejsce, taki brud i tak mało sprzyjające warunki do kąpieli. Oczywiście surfować się tutaj da, no bo są fajne, duże fale. Natomiast po to jesteśmy tutaj tydzień, żeby wam pokazać, że można naprawdę znaleźć tutaj odrobinę spokoju oraz przede wszystkim, by pokazać wam, gdzie takich miejsc szukać. Jest już późno, ponieważ przylecieliśmy tutaj późno. Za chwilkę pewnie pójdziemy na basen, trzeba rozplanować również jutrzejszy dzień. Przechadzając się tymi straganikami, możemy znaleźć tutaj wszelkiego rodzaju wyroby etniczne, przez pióropusze, naszyjniki, yy, zęby rekina oraz oczywiście wszelkiego rodzaju podróbki od okularów. Yy, jakie są okulary? Ray Banditos, prawie Ray-Bany, ukulele. No i panowie, wszyscy, którzy grają w karty. <laughs> What's the name of your game?
Bali, Bali. This seven game. Play seven.
Oh, Bali!
Oi!
I'm here, Bali!
Oi! But you look like from Vietnam.
Yo, no, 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 Vietnam. I'm not guys from Vietnam.
You are ninja?
I'm not.
Stragany straganami, ale oczywiście każdy marzy o czymś takim jak kąpiel w basenie, w morzu. Przy tak ogromnej temperaturze jest to wręcz nie do wytrzymania. Na szczęście z pomocą przychodzi wam hotelowy basen.
Są takie momenty, w których jest potrzebna chwila odpoczynku i dokładnie taki będzie dzisiejszy wieczór. Zanurzamy się w tej wodzie. O, relaks i przechodzimy do jutrzejszego dnia. Dzień dobry, balijski poranku. Troszkę udało się odespać, ja zgoliłem wąsa, jemy śniadanie i za chwilkę ruszamy w podróż dookoła wyspy. Te kotleciki, jak się im bliżej przyjrzycie, jest to makaron ryżowy zmieszany z warzywami smażony na głębokim tłuszczu. Takie maleństwo, a takie smaczne. To są kawałki kurczaka, jakieś małe nóżki, bo małe kurczaki mają, ale naprawdę smaczne, bo jest w sosie miodowym, miodowo-spicy. A tu mamy pizzę. Janna właśnie robi food porn. I to jest rzecz, której jestem najbardziej tutaj zszokowany. Kokomber, czyli ogórek w panierce na głębokim tłuszczu. Pycha. Opuszczamy w końcu nasz hotel i udajemy się do miejscowości Ubud. Ubud jest położone w środku wyspy, ale jest to chyba najładniejsza i najmniej turystyczna część wyspy. Hotele oczywiście są tutaj mocno piętrowe. Nasz na przykład ma cztery kondygnacje i powiem wam pierwszą ciekawostkę właśnie a propos Bali. Większość domów tutaj budowanych jest na zasadzie jednego piętra, ponieważ Balijczycy uważają, że ciało dzieli się, ciało człowieka dzieli się na kilka części. Najczystszą częścią ciała jest głowa, która również jest święta i oni nie mogą się po głowie dotykać, jest to uznawane za bardzo niemiły gest. Mniej czystsza jest środkowa część ciała, a najbrudniejsza dół, czyli nogi. I właśnie ze względu na to Balijczycy budują niskie domy, żeby nikt nie spał z nogami nad nimi, bo oznacza to nieczystość. My w takim razie wsiadamy na nasze nowe skutery, troszkę większe wzięliśmy i ruszamy w drogę. Ze względu na to, że w drodze zgłodniałem, zatrzymałem się na straganie. Spójrzcie, prawie jak K F C. Kurczaki smażone na głębokim oleju. Przepyszne. Złotówkę za takiego. Ach, zobaczcie, jak śmiesznie człowiek wygląda pod kaskiem. W takiej temperaturze żadna fryzura się nie uchowa. Ale najważniejsze to, witamy w hotelu Raya Resort.
Jeżeli podróżujecie po Ubud na własną rękę, warto zaliczyć tutaj kilka rzeczy. Na pewno jest to Monkey Forest, do którego idziemy na samym wstępie. Natomiast druga rzecz jest to market. Wszystkie duże drzewa na tej wyspie, a jest tu ich naprawdę cała masa, są uważane za święte. Także naprawdę należy uważać, co się tutaj robi. Właśnie pod takimi drzewami są budowane małe świątynie i składane ofiary. Wejście do Małpiego Lasu w Ubud kosztuje dwanaście złotych za osobę dorosłą i około dziewięć złotych za dziecko. Cała scenografia, jak i dźwięki, które się tu wybywają, przypominają mi troszkę film Jurassic Park. Ale nie jest to tak, że można tutaj wejść i poczuć się do końca bezpiecznie, ponieważ wszystkie małpy, które tutaj skaczą, no są jednak dzikie. Znają ludzi i dlatego do nich podchodzą, bo są troszkę oswojone, ale należy zachować dużą ostrożność, ponieważ są to wyspecjalizowane złodziejaszki, które zrobią wszystko, by dostać pokarm, ewentualnie wodę. No i co chwilkę podlatują do turystów, a rzeczy turystów zmieniają właścicieli. Kolega jest dość mocno zainteresowany tripodem do mojego aparatu, bo przyszedł już drugi raz i starał mi się go wyrwać. No dobra, już pierwsza małpka na mnie wskoczyła. Interesuje się teraz moimi naszyjnikami i zegarkiem. Co byś chciała mi tutaj zabrać? <laughs> Mam czapkę i telefony, także muszę dość mocno uważać w tym momencie. I żeby mnie nie ugryzła. O, i uciekła. I leci. Ogólnie w lesie jest dość mocno chłodno i wilgotno. A wszystko przez to, że i tak teraz jest pora deszczowa. Wiatr, mocne chmury. Mam nadzieję, że zaraz tylko nie zacznie padać.
Ja wam pokażę, co się dzieje w momencie, kiedy ma się pożywienie. Trzymam w ręce, ona jest cała mokra, ale trzeba to puścić, żeby ona nie ugryzła. Eee. Jest mokra, brudna i śmierdząca. Pewnie gdzieś się wykąpała w jakimś lokalnym błocie teraz. A teraz moje ramię zrobiła sobie załawkę. I traktuje mnie jako restaurację. Sio, idź ode mnie. Wiecie, z tymi małpami to jest taki troszkę problem, ponieważ one są tu niby oswojone, skaczą po turystach, ale żadna z nich oczywiście nie była szczepiona. Ugryzienie jest cholernie bolesne. No i co w wypadku, gdyby to się stało tutaj, na Bali, na drugim końcu świata? No chyba nie chciałbym czegoś takiego przeżyć. Z danych z dwa tysiące szesnastego roku było ponoć tutaj sześćset osiemdziesiąt dziewięć małp. No jest to troszkę tego, tym bardziej, że są to makaki, czyli jedne z takich najbardziej złośliwych, dokuczliwych i gryzących przedstawicieli naczelnych. Yy, na mnie i tak największe wrażenie tutaj robi sam las, kolorystyka fauny i flory, no i oczywiście te porośnięte mchem przecudne posągi. I najlepsze jest to, że po raz kolejny przestało padać, znowuż wyszło słońce, <laughs> a z tamtej strony znowu idą chmury. Zastanawiam się, ile razy jeszcze tak będzie. Oczywiście las nie jest tylko pełen małp, bo można tutaj spotkać różne zwierzęta, które zamieszkują dżunglę. Spójrzcie za mnie, przecież to jest teren cały zielony, porośnięty egzotyczną roślinnością. Na zdjęciach na stronach internetow-, internetowych widziałem tutaj i węże, i nietoperze, i duże pająki. Także nie wiem, czy jest to atrakcja dla ludzi, którzy boją się takiej zwierzyny. Natomiast samo zobaczenie całego lasu małpiego za cenę dwunastu złotych, bo tyle to wychodzi, jest tego warte. To są oczywiście zagrożenia, które mogą wam spotkać. Nie patrzcie małpom w oczy, uważajcie, bo kradną przedmioty, nie starajcie się ich głaskać i nie przynoście pożywienia i słodyczy. Ten mur, który odgradza ten las, jest naprawdę fajny. Wygląda, jakby tam był wybieg tyranozaura. Mówiłem, że jak w Jurassic Park. Dokładnie to, co widzicie teraz ze mną. Małpa ma orzeszka i cały czas go turla we wodzie i stara się go rozłupać i wydobyć z niego nasionko. Przemądre stworzenie.
To jest na przykład taki stragan, na którym możecie kupić banana dla małpek za dwadzieścia tysięcy rupii, czyli jakieś o, pięć złotych. I one wtedy oczywiście zlatują na zdjęcie. I teraz zobaczycie, jak to wygląda w momencie, kiedy...
Hi, yeah.
Czyli wysoko. W momencie, kiedy dostaje się banana w rękę, daje się go do góry. No i zaraz tutaj... Zaraz tutaj powinny na mnie małpy wskoczyć. Zobaczymy, co to się będzie działo.
Look, man, banana there.
Chyba nie chcą.
You want a banana?
<laughs>
Not finish. He come, he come, he come. He come, that one. You can go there.
Już na mnie jakaś wskoczyła. No i dość szybko to wyglądało. Okej, jest małpa, przytrzymam. I już ode mnie uciekają. I dokładnie tak jak wspomniałem, po zabawie z małpami wychodzę z Monkey Forest i udam się całkiem niedaleko. Niecałe dwa kilometry stąd znajduje się targ w Ubud, czyli można tam kupić wszelkiego rodzaju lokalne wyroby, torebki, pióropusze. Co będę mówił, sami zaraz zobaczycie. Bali jest akurat państwem, w którym święto wypada raz na trzy dni, czyli prawie sto dwadzieścia świąt rocznie. Przeciętna rodzina balijska wydaje praktycznie połowę swojej pensji na ofiary sakralne. Za mną akurat idzie procesja i ponoć to zdarza się średnio właśnie raz na kilka dni. Przechadzając się uliczkami w Ubud, ale nie tylko Ubud, tylko na całym Bali, co chwilkę dostrzeżecie, że są właśnie kantory wymiany walut i co kawalątek można spotkać bankomaty. No dobrze, może na, wios- na wioskach ich nie ma, ale w każdym większym mieście są dosłownie co kawałek. I właśnie na Bali można się poczuć jako milioner. Milion rupii balijskich to jest mniej więcej jakieś dwieście siedemdziesiąt złotych. Z tym, że jest jeden wielki problem z wypłatą, bo zazwyczaj gdzieś tak do półtora miliona rupii można wypłacić. pięćset złotych maksymalnie. No ale tutaj to już naprawdę jest duża suma. Jak widzicie, wejście na targ jest przy mocno uczęszczanej, tu, uczęszczanej turystycznej uliczce i roi się tutaj od sklepików, straganów, a przede wszystkim od skuterów. Woda, woda, wszędzie obecna woda, no bo pora deszczowa i pada. Jak tu jechałem, to padało trzy razy, trzy razy zakładałem pelerynę. Pewnie część z was od razu zwróci uwagę na to, że dookoła bananowce, a ten głupek znowu chodzi w japonkach. No tak, z tym, że to nie jest Ameryka Południowa, tylko Azja. I tutaj na szczęście nie ma wałęsaków brazylijskich. Mam nadzieję. Na targach właśnie można znaleźć dużo posągów Buddy, ponieważ wszechobecna panująca tutaj religia jest to buddyzm, hinduizm, no i po części muzułmanizm. No ta ostatnia oczywiście, no to się do tego nie zalicza, ale te poprzednie jak najbardziej.
A to są chyba warany z Komodo, zrobione z drewna. Słuchajcie, po raz kolejny zaczęło padać. I zobaczcie, jak szybko wszyscy się tutaj uwijają, żeby zapobiec deszczu. Od razu naciągają folię na stragany.
Yes, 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 okay, yeah.
Tak? It's raining. Yes. <laughs> Znaczy, że gdziekolwiek się człowiek nie ruszy, od razu chcą z tobą zdjęcia robić.
Engken. Ya. Oh.
I się muszę uśmiechać jak te małpy w tym parku. <laughs> A na Bali jest oczywiście też mania na deski surfingowe, no bo są tu potężne fale, warunki idealne dla surferów. No może nie teraz. Pora deszczowa, po raz kolejny to powtarzam, ale spójrzcie sami na te wyroby. Pomimo tego, że cały czas pada, oczywiście nikomu tutaj nie przeszkadza handel. I można by pomyśleć, że teraz wchodzę do świątyni. Natomiast wszędzie w taki sposób właśnie na Bali są zbudowane ich domy. Hello. I oni w tych domach sobie sprzedają. No i oczywiście dużą część dnia poświęcają na oddawanie rytuałów. I ta sama zasada co w większości krajów, krajów azjatyckich. Wchodząc do domu zostawia się buty. Eee. Właśnie w takich miejscach życie na Bali płynie w spokoju, ciszy i harmonii przede wszystkim z lokalnymi wierzeniami, bóstwami i przekonaniami. Jak tak bardziej się przyjrzeć, to wszystkie te rzeczy na tym targu są dość tak mocno tandetne. Masa chińszczyzny importowanej, jest troszkę wyrobów lokalnych, przede wszystkim te z drewna. No i podkoszulki też robią na miejscu i nadruki, i te torebki ładne. Natomiast o wiele lepsze przedmioty, choćby na przykład tak bransoletki, które ja kupiłem, wykonane ze skały z lawy, można znaleźć poza miastem, gdzie ludzie wyrabiają lokalnie i chodzą przy ulicach i starają się to sprzedać. Oczywiście w żaden sposób nie chcę nikogo zniechęcać, ponieważ uważam, że na takim targu każdy znajdzie coś dla siebie, jakąś pamiątkę, którą będzie mógł przywieźć do kraju, postawić sobie na biurku i będzie mu to przypominała udaną, wspaniałą wycieczkę do tych krajów. Jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie koniecznie ten kanał. Zapraszam Was na poprzednie odcinki z Japonii i zobaczycie, co się będzie działo na następnych odcinkach z Bali. Oj, dość dziwnie się czuję.